Witam serdecznie, kanał Prawem Na Lewo. E, święta, prawda? Czyli czas e, składania życzeń. Te święta będziemy składać życzenia widzom, rzecznikowi finansowemu, Windykacji kurwa nie.
Windykacji.
A teraz, drodzy Państwo, trochę bardziej przewrotnie. E, Wigilia to jedyny dzień w roku, w którym powinny gasnąć spory, a dłonie podają sobie nawet najwięksi wrogowie. Dotychczas, kiedy zasiadaliśmy do stołu, albo przeżywamy niesamowite radości, prawda, kolejny członek rodziny, albo przychodzi nam patrzeć na puste miejsce przy stole, bo kogoś zabrakło. Dotychczas nikt nie pozbawił nas możliwości spędzenia tego czasu w tradycyjny sposób, nawet w czasie wojny. Nie zrobił tego żaden okupant. I czego można sobie życzyć w tak trudnym czasie? Życzmy sobie odrobiny spokoju, ciszy każdej chwili spędzonej z najbliższymi. Oby to były święta zawsze, co najmniej w tym samym gronie. Życzmy sobie po prostu zdrowia i tego, aby żyło nam się spokojniej. Teoretycznie powinna być opowieść wigilijna, prawda? Ale daleko mi do Dickensa, więc opowiem Państwu trochę inną historię. Jak wyglądała Wigilia w okopach pierwszego konfliktu o zasięgu globalnym, czyli tysiąc dziewięćset czternaście osiemnaście, również byśmy powiedzieli trudny czas, z którego Polska wyszła, odzyskując niepodległość. Wydawało się, że Wigilia na froncie no nie ma prawa mieć miejsca. Okazało się tymczasem, że wystarczył głos jednego żołnierza, który zaczął śpiewać Cichą noc. To, co wydarzyło się potem, było cudem. Na miarę, myślę, nawet nie tamtych czasów, a generalnie przywracającym wiarę w ludzi. Bożonarodzeniowy rozejm w okopach konfliktu światowego naprawdę miał miejsce. Doszło do niego na froncie zachodnim w Boże Narodzenie tysiąc dziewięćset czternastego roku w Ypres, między oddziałami, które walczyły, czyli alianci i Niemcy. Skoro w tamtym czasie, w czasie rozlewu krwi, byli w stanie porzucić spory, to nie dajmy się, drodzy Państwo, podzielić jako społeczeństwo. Dlatego, że im dłużej będziemy razem, różniąc się między sobą, tym te święta mogą być bardziej normalne. Pozdrawiam Państwa serdecznie i tradycyjnie do wtorku.